Dzisiaj porozmawiamy szczegółowo o węglowodanach. Czy aby schudnąć, trzeba całkowicie wyeliminować węglowodany? Odpowiedź jest nieco bardziej skomplikowana. Przejdźmy więc od razu do rzeczy. Węglowodany to łańcuchy glukozy. Diety niskowęglowodanowe stały się bardzo popularne. Zalecamy dietę ketogeniczną z dodatkiem zielonych warzyw liściastych. Diety niskowęglowodanowe są bardzo skuteczne w odchudzaniu. Jednak wiele tradycyjnych społeczeństw na przestrzeni wieków spożywało węglowodany. Do niedawna nie było zbyt wielu przypadków otyłości. Jaka jest więc różnica? Jaka jest prawda? Były populacje, które spożywały duże ilości ryżu. Były populacje, które spożywały duże ilości ziemniaków. Do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku nie odnotowano wielu przypadków otyłości. Ale w rzeczywistości istnieje wiele różnych rodzajów węglowodanów. I nie wszystkie z nich naprawdę tuczą. Jeśli uznasz tę treść za przydatną, zasubskrybuj kanał, aby uzyskać dostęp do kolejnych przydatnych treści. Węglowodany dzielę na cztery kategorie. Są węglowodany rafinowane, są węglowodany nierafinowane, które zawierają skrobie. Są też węglowodany nierafinowane, które zawierają więcej błonnika. Osobną kategorię tworzą owoce. Omówię każdą z nich po kolei. Najpierw przyjrzyjmy się węglowodanom rafinowanym. Są one przetworzone, co oznacza, że nie występują w tej postaci w naturze. Klasycznym przykładem jest biała mąka, a nawet mąka pełnoziarnista. Nie ma drzew mącznych, ale uprawia się ziarna pszenicy, a z tej pszenicy trzeba ją przetworzyć, aby uzyskać mąkę. Nie chodzi więc tylko o rodzaj pożywienia, ale o to, co się z nim robi, co sprawia, że jest ono bardziej tuczące niż inne produkty spożywcze. Przetwarzając ziarna pszenicy na mąkę, należy usunąć z nich dużą ilość białka. Musisz usunąć dużo błonnika, usuwasz cały tłuszcz, następnie mielisz je na bardzo drobny proszek. W ten sposób otrzymujesz białą mąkę. Ponieważ jest ona tak wysoko rafinowana, organizm bardzo szybko ją wchłania. Mieląc ją na drobny proszek, uzyskujemy bardzo szybki zastrzyk glukozy, ponieważ węglowodany składają się z łańcuchów glukozy. W związku z tym poziom insuliny we krwi również bardzo szybko wzrasta. Czasami może ona równie szybko spaść. Może to prowadzić do załamania, które następuje około godziny do półtorej godziny po spożyciu posiłków bogatych w węglowodany. To właśnie te rafinowane węglowodany są głównymi składnikami, które zaleca się wyeliminować z diety niskowęglowodanowej. Przykładami rafinowanych węglowodanów są mąka, czyli mąka biała, ale także mąka pełnoziarnista. Mimo że mąka pełnoziarnista zawiera nieco więcej błonnika, jest ona nadal bardzo drobno zmielona, co prowadzi do bardzo szybkiego wchłaniania. Widać to na przykładzie indeksu glikemicznego, gdzie chleb pełnoziarnisty jest prawie tak samo szybko przekształcany w glukozę jak chleb biały. Mąka pełnoziarnista może być więc nieco lepsza, ale nadal nie jest idealna. Inne produkty, takie jak mąka ryżowa i mąka kukurydziana, są również wysoko przetworzone.
Wszystkie produkty, które są głównie wytwarzane z tych mąk, należy unikać, jeśli chcesz uniknąć bardzo wysokiego wzrostu poziomu glukozy i insuliny, co często prowadzi do przyrostu masy ciała. Przykładami mogą być takie produkty jak chleb, makaron, płatki śniadaniowe, piwo, mafinki i pączki. Większość ludzi przyznaje, że nie są to produkty szczególnie sprzyjające odchudzaniu. Inną grupą produktów, które są szczególnie problematyczne, są rafinowane cukry proste. Cukier, taki jak cukier stołowy, składa się z jednej cząsteczki glukozy i jednej cząsteczki fruktozy, w przeciwieństwie do skrobi, która składa się głównie z łańcuchów glukozy. To właśnie fruktoza jest szczególnie problematyczna dla przyrostu masy ciała. Chodzi o sposób, w jaki fruktoza jest metabolizowana. Trafia ona bezpośrednio do wątroby i często przekształca się w tłuszcz, co może prowadzić do znacznej insulinooporności, a to z kolei do wysokiego poziomu insuliny. Problem z cukrem polega nie tylko na tym, że bardzo łatwo zamienia się on w tłuszcz, ale także na tym, że jest bardzo satysfakcjonujący. Bardzo łatwo jest spożywać cukier. Bardzo łatwo jest spożywać cukier w nadmiarze. I to jest problem, gdy dodajesz cukry. Istnieje wiele naturalnych produktów spożywczych zawierających cukier, ale zazwyczaj zawartość cukru w nich jest ograniczona. Szczególnie szkodliwe są produkty przetworzone, ponieważ zawierają dużo dodatku cukru. Jest to sposób na nadanie potrawom bardzo dobrego smaku przy bardzo niskich kosztach. Dlatego unikanie tych cukrów i innych produktów zawierających dużo fruktozy, takich jak na przykład syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, ma kluczowe znaczenie dla utraty wagi. Syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy znajduje się w napojach gazowanych, słodzonych napojach, cukierkach, keczupie, sosie barbecue, owocach w puszkach. Obejmuje to cukier biały, cukier brązowy, fruktozę, syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, syrop klonowy, koncentraty soków owocowych. Są to produkty, których należy unikać. Istnieje wiele różnych nazw, ponieważ często chce się ukryć, ile cukru zawiera dany składnik. Naprawdę trzeba dokładnie studiować etykiety produktów spożywczych. Kolejnym obszarem, na który należy zwrócić uwagę, są rafinowane zboża. Chociaż nie są one tak rafinowane jak mąka, która została bardzo drobno zmielona, rafinowane zboża nadal są rafinowane. Są to na przykład biały ryż, ryż błyskawiczny, ryż polerowany, płatki owsiane błyskawiczne. Ponieważ płatki owsiane błyskawiczne są bardzo drobno zmielone, dzięki czemu bardzo szybko się gotują. Są one znacznie bardziej przetworzone niż na przykład płatki owsiane cięte, które muszą być gotowane przez długi czas. Skrobia kukurydziana, skrobia ziemniaczana, modyfikowana skrobia spożywcza, skrobia z tapioki. Należy unikać wszystkich tych produktów. Podsumowując, są to mąki, rafinowane zboża i skrobie oraz cukry proste.
Kolejna grupa węglowodanów to węglowodany nierafinowane, co oznacza, że są one dość zbliżone do tego, jak wyglądają w naturze. Są to jednak węglowodany nierafinowane, które zawierają skrobie. Zazwyczaj można je znaleźć w korzeniach rosnących pod ziemią, ponieważ rośliny próbują magazynować te węglowodany do późniejszego wykorzystania. Obejmuje to zboża, takie jak żyto, jęczmień, gryka, orkisz, ryż basmati, czarny ryż, niektóre rodzaje makaronów, na przykład makaron shirataki, który jest wytwarzany z ignamu, oraz warzywa korzeniowe, takie jak ziemniaki, słodkie ziemniaki, pasternak, taro, karczochy. Wszystkie one są węglowodanami skrobiowymi. Ponieważ jednak są one nieprzetworzone, zawierają takie składniki jak błonnik, który pomaga spowolnić trawienie. Dzięki temu nie dochodzi do tak szybkiego wzrostu poziomu glukozy, jaki obserwuje się w przypadku węglowodanów rafinowanych. W indeksach takich jak indeks glikemiczny widać, że indeks glikemiczny jest znacznie niższy niż w przypadku rafinowanych węglowodanów. Dlatego można spożywać te produkty z umiarem. Nie są one koniecznie szkodliwe dla zdrowia. Zależy to od sposobu ich przygotowania, a także od ilości i częstotliwości spożywania. Często jednak są one znacznie lepszym wyborem niż węglowodany rafinowane. Trzecią grupą węglowodanów, na którą należy uważać, ale niekoniecznie całkowicie ją wykluczać, są owoce. Owoce budzą wiele kontrowersji, ponieważ są naturalnym pożywieniem. Jednak niektóre owoce zawierają dużo fruktozy. Pod względem chemicznym nie ma różnicy między fruktozą zawartą w owocach a fruktozą zawartą w syropie kukurydzianym o wysokiej zawartości fruktozy. Różnica w przypadku owoców polega na tym, że zawierają one wiele innych składników. Kiedy jesz jabłko, dostarczasz organizmowi dużo błonnika, miąższu i innych składników odżywczych. Często bardzo trudno jest przejeść się owocami ze względu na ich objętość, w przeciwieństwie do przejadania się na przykład sokami owocowymi, z których wszystkie te składniki zostały usunięte. Niektóre owoce są więc znacznie lepsze od innych. Na przykład jagody, truskawki, maliny i jeżyny są często znacznie lepsze niż inne bardzo słodkie owoce. Należy również pamiętać, że wiele owoców, które jemy dzisiaj, różni się od owoców, które jedliśmy trzydzieści lub czterdzieści lat temu. Są one znacznie słodsze. Zostały one genetycznie zmodyfikowane. Zostały one skrzyżowane. Wiele produktów, takich jak białe brzoskwinie czy złote ananasy, zostało wyhodowanych tak, aby były znacznie słodsze niż te, które jadły poprzednie pokolenia. Dlatego obecnie nie jest trudno skłonić ludzi do jedzenia owoców, ponieważ są one naprawdę naturalnymi słodyczami. Jeśli więc zamierzasz spożywać owoce, to choć nie jest to najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić, może to być jeden z czynników utrudniających utratę wagi. To prowadzi nas do ostatniej kategorii węglowodanów, które naprawdę powinny stanowić większość węglowodanów w Twojej diecie.
Są to węglowodany nierafinowane, ale nie zawierające skrobi i bogate w błonnik. Są to zazwyczaj warzywa rosnące nad ziemią, w przeciwieństwie do warzyw skrobiowych, które rosną pod ziemią. Występują one naturalnie, ale ze względu na zawartość błonnika są bardzo sycące, dają uczucie sytości i są bardzo wolno wchłaniane. Dzięki temu poziom glukozy i insuliny we krwi wzrasta bardzo powoli, co może ułatwić utrzymanie prawidłowej wagi. Rośliny strączkowe i soczewica są doskonałym przykładem węglowodanów, które naprawdę nie mają większego wpływu na insulinę. Zawierają dużo białka, więc są bardzo dobrym roślinnym źródłem białka. Czasami można je dodawać do naturalnych tłuszczów. Zawierają też mnóstwo błonnika, co oznacza, że spowalniają wzrost poziomu glukozy, ponieważ wchłanianie jest znacznie wolniejsze. Inną dużą kategorią, którą tu zobaczysz, są warzywa nie będące warzywami korzeniowymi. Są to takie produkty jak szparagi, papryka, brokuły, kalafior, brukselka, bakłażany, warzywa liściaste. Wszystkie one zawierają węglowodany, ale nikt nie tyje jedząc brokuły. Jest to po prostu bardzo trudne. Jeśli jesz dużo tych nadziemnych warzyw, dostarczysz organizmowi mnóstwo składników odżywczych. Ale dzięki swojej objętości zapewnią ci również uczucie sytości. I o ile nie jesz ich zbyt często, będą one skuteczne w odchudzaniu. Panuje powszechna zgoda co do tego, że warzywa te nie są szczególnie tuczące. I nie ma to znaczenia, czy stosujesz dietę niskotłuszczową, ketonową, paleo czy jakąkolwiek standardową dietę, większość ludzi uznaje, że te zielone warzywa liściaste, fasola i tak dalej są świetnym elementem diety odchudzającej. Węglowodany nie stanowią więc jednej kategorii, ale kilka różnych kategorii. Niektóre węglowodany mogą być częścią doskonałej strategii odchudzania. Pamiętaj, że rafinowane węglowodany lepiej odłożyć na później. Daję im czerwone światło. W przypadku węglowodanów skrobiowych, warzyw korzeniowych, a także owoców, dałbym żółte światło. Należy zachować ostrożność. Być może jesteś w stanie je tolerować, ale może się okazać, że nie. Zielone światło w praktycznie wszystkich dietach mają nieprzetworzone, nieskrobiowe węglowodany, takie jak rośliny strączkowe, soczewica i zielone warzywa liściaste, warzywa rosnące nad ziemią. To wszystko na ten tydzień. Dziękujemy za obejrzenie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli tak, to może podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi.